Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Kronik Zmian na Ziemi. Dzisiejszy odcinek będzie nieco bardziej kosmiczny niż pozostałe, ponieważ na początku skupimy się m.in. na przygotowaniach światowych agencji kosmicznych do przelotu asteroidy Apophis w okolicy Ziemi. Nieco później zainteresujemy się również naukową teorią opublikowaną jeszcze w ubiegłym roku, która zakłada, że zderzenia gwiazd neutronowych mogą posłużyć jako forma komunikacji z innymi cywilizacjami. Następnie poświęcimy chwilę, aby opowiedzieć o dość spektakularnym zjawisku atmosferycznym, które miało miejsce całkiem niedawno w Kanadzie. I niedługo potem zajmiemy się również odkrytymi niedawno nieścisłościami w kwestii tempa rozszerzania się wszechświata. A na zakończenie odniesiemy się również do tezy wygłoszonej przez Buzza Aldrina, jednego z pierwszych ludzi obecnych na powierzchni Księżyca, który uważa, że ludzkość powinna przenieść się na Marsa. I to byłoby już na tyle tytułem wstępu, a zatem nie pozostaje mi już nic innego, jak życzyć Wam wszystkim miłego seansu. Amerykańska Agencja Kosmiczna przygotowuje się do zbadania dużej asteroidy, która ma przejść w odległości 31 tysięcy km od Ziemi. Słynna asteroida Apophis, nazwana na cześć egipskiego boga chaosu, ma 340 metrów szerokości i została po raz pierwszy zaobserwowana przez astronomów w Kitt Peak National Observatory w Arizonie w czerwcu 2004 roku. Wówczas szczególnie godne uwagi było to, że w 2029 roku szacuje się, że asteroida ta ma 2,7% szansy na trafienie w Ziemię. Od tego czasu szacunki zostały określone jako 1 na 100 tysięcy. Z tym, że korzystając z tego, że Apophis przejdzie jednak wyjątkowo blisko Ziemi w ciągu najbliższych 10 lat, naukowcy zamierzają skorzystać z tej okazji do bliższego poznania tego ciała niebieskiego. W tym celu zarówno amerykańskie NASA, jak i inne agencje kosmiczne będą zapewne starały się przygotować do tego wydarzenia z dużym wyprzedzeniem. Do tego dochodzi jeszcze fakt, że jest to o tyle fascynujące wydarzenie, że Apophis będzie nawet widoczny gołym okiem, dzięki czemu miłośnicy gwieździstego nieba będą mogli go swobodnie obserwować. O ile oczywiście pozwoli na to pogoda. W tym miejscu należałoby chyba również przypomnieć, że Apophis to zaledwie jeden z około 2000 znanych obecnie potencjalnie niebezpiecznych asteroid, które mogłyby zagrozić Ziemi. Dlatego też obserwacja przelotu tej asteroidy w 2029 roku pozwoli nam zdobyć ważną naukową wiedzę, która pewnego dnia może zostać użyta do ochrony całej planety.
Kolizje gwiazd to jedne z najbardziej spektakularnych zdarzeń, do jakich może dojść we wszechświecie. Mało kto zdaje sobie jednak sprawę z tego, że jeszcze w ubiegłym roku opublikowano badanie naukowe, które zasugerowało, że tego typu zdarzenia w przestrzeni kosmicznej mogą również służyć jako przekaźnik wiadomości dla potencjalnych obcych cywilizacji. Chodzi tu przede wszystkim o to, że jeszcze w 2017 roku astronomowie byli świadkami spektakularnego zdarzenia dwóch białych karłów. Naukowców zaciekawiły wówczas przede wszystkim potężne fale grawitacyjne, które powstały w wyniku kolizji obydwu gwiazd. Jednakże w miarę upływu czasu badania doprowadziły część z badaczy do bardzo ciekawej konkluzji. Wysnuli oni bowiem teorię, zgodnie z którą jakaś obca cywilizacja mogłaby być w stanie wykorzystać zderzenie takich dwóch obiektów do nadania sygnału. Autorami tej ambitnej pracy naukowej byli dwaj japońscy astrofizycy Yuki Nishino oraz Naoki Seto, którzy zasugerowali wręcz, że obce cywilizacje znacznie bardziej zaawansowane od ludzi byłyby w stanie przewidzieć miejsce i czas kolizji gwiazd, wiedząc, że zdarzenie to będzie wystarczająco potężne, aby można było je obserwować w całym wszechświecie. W wyniku czego obcy mogliby za pomocą jaskrawych sygnałów i fal grawitacyjnych próbować zwrócić na siebie naszą uwagę i coś nam przekazać. Jeśli jednak założymy, że teoria japońskich astrofizyków jest prawdziwa, to automatycznie nasuwa się wiele pytań. Co taka hipotetyczna obca cywilizacja mogłaby chcieć przekazać nam lub innym potencjalnym odbiorcom tego przekazu? Dlaczego to robi oraz, co chyba najważniejsze, w jaki sposób moglibyśmy go rozszyfrować? Niestety, przynajmniej na obecną chwilę możemy jedynie snuć domysły na ten temat. Równie dobrze może być to jakieś ostrzeżenie lub ewentualnie zaproszenie na spotkanie z nimi wraz ze wskazówkami, jak ich odnaleźć. W gruncie rzeczy teoria japońskich astrofizyków może stanowić brakujące ogniwo, które ostatecznie odeprze popularny obecnie paradoks Fermiego oraz wzbudzi nadzieję wielu badaczy w istnienie cywilizacji pozaziemskich. Jednakże naturalnie, aby do tego doszło, potrzebujemy jednak czegoś więcej. W kanadyjskiej prowincji Manitoba mieszkańców miasta Brandon zaskoczyło dziwne halo słoneczne, które wielu świadkom przypominało obserwujące oko, znane m.in. z symboliki sakralnej i masońskiej. To niezwykłe zdjęcie zostało wykonane pod koniec kwietnia w Brandon, gdzie pojawiła się ogromna świetlista aureola widoczna wokół Słońca. Trudno zresztą się spierać, że faktycznie przypominała ona oko. Tym niemniej było to klasyczne halo słoneczne, które pojawia się wokół tarczy Słońca, kiedy to drobne kryształki lodu w atmosferze załamują światło słoneczne. Tego typu zjawiskom towarzyszą zazwyczaj chmury typu cirrus, znajdujące się w górnej troposferze na wysokościach od 5 do 10 km.
Nie jest to w żadnym razie nic paranormalnego, a niekiedy halo słoneczne można zobaczyć nawet podczas dziennych lotów samolotami pasażerskimi. Po prostu na pewnej wysokości jest to zjawisko częstsze, ale na powierzchni Ziemi zdarza się o wiele rzadziej i występuje przeważnie w obszarach polarnych. Jeszcze nieco ponad 2 tygodnie temu astronomowie dokonali pomiaru tempa ekspansji wszechświata. Jednak najnowszy wynik ponownie pokazuje nam, że kosmos rozszerza się znacznie szybciej niż powinien w oparciu o warunki, jakie miały powstać tuż po Wielkim Wybuchu. Ustalenie tzw. Stałej Hubble'a, czyli szybkości ekspansji wszechświata, pozostaje więc dla naukowców sporym wyzwaniem. Według danych satelity Planck, który mierzył mikrofalowe promieniowanie tła, stała Hubble'a powinna wynosić 67,4 km na sekundę na megaparsek z mniej niż 1% niepewności. Samą stałą Hubble'a można obliczyć na wiele sposobów. Kiedyś Edwin Hubble obserwował tzw. przesunięcie dopplerowskie oddalających się mgławic, czyli zmianę długości fal światła w miarę oddalania się obiektu. Jednak dzisiaj mamy do dyspozycji bardziej precyzyjne metody. Współcześnie obliczenia często opierają się o tzw. świece standardowe, takie jak gwiazdy zmienne cefeidy. W dużym skrócie poznanie jasności tych gwiazd pozwala na dokładne obliczenie odległości. Przykładowo w 2018 roku obliczenia dokonane na Cefeidzie dostarczyły nam danych, z których wynika, że tempo ekspansji wszechświata jest na poziomie 73,5 km na sekundę na megaparsek. Pomiar ten zmniejszył prawdopodobieństwo wystąpienia błędu od 1 do 3000, a teraz dokonano kolejnych pomiarów, które jeszcze bardziej zmniejszyły ryzyko błędu. Badania przeprowadzone za pomocą kosmicznego teleskopu Hubble'a, które skupiały się na ustaleniu jasności 70 cefeid w Wielkim Obłoku Magellana, pozwoliły określić nową stałą Hubble'a, która wynosi 74,3 km na sekundę na megaparsek. To około 9% szybciej niż szacunki oparte o dane satelity Planck. A jednocześnie szansa, że taka rozbieżność mogłaby być błędem, spadła do 1 na 100 tysięcy. Naukowcy wciąż nie rozumieją, dlaczego po raz kolejny otrzymali wynik, który tak bardzo różni się od szacunków wynikających z pomiaru mikrofalowego promieniowania tła. Zagadki tej wciąż nie udało się rozwiązać, dlatego badacze zamierzają przeprowadzać kolejne pomiary, aby przynajmniej mieć pewność, że zostały one wykonane w sposób prawidłowy. Jednak naukowcy zdają sobie sprawę z tego, że rozwiązanie zagadki ze stałą Hubble'a być może będzie wymagało stworzenia nowej fizyki.
Buzz Aldrin, czyli 89-letni astronauta misji Apollo 11, stwierdził, że Stany Zjednoczone powinny działać na rzecz wielkiej migracji ludzkości na Marsa. Mężczyzna uważa, że jest to sprawa pierwszorzędna, która może świadczyć o przetrwaniu gatunku ludzkiego. Warto chyba przypomnieć, że Aldrin był jednym z pierwszych ludzi, którzy postawili stopę na Księżycu 50 lat temu. Wraz z innymi astronautami Apollo 11, czyli Neilem Armstrongiem oraz Michaelem Collinsem. Ten były astronauta otwarcie poparł pomysł wiceprezydenta Mike'a Pence'a, który zakłada powrót człowieka na Księżyc. Aldrin podkreślił jednak, że to Mars powinien stać się docelowym miejscem badań i podróży kosmicznych. Zgodnie z jego słowami, Mars czeka na odkrycie. Nie za sprawą robotów i łazików, choć popieram bezzałogowe misje NASA, ale przez życie, oddychanie, chodzenie, mówienie, opiekę i odwagę mężczyzn i kobiet. Szczególnie ciekawe wydaje się jednak to, że zdaniem astronauty taka kosmiczna misja nie powinna dotyczyć wybranej grupy osób, a raczej zakładać sprowadzenie całej ludzkości na czerwoną planetę. Aldrin wezwał nawet prezydenta Trumpa oraz Kongres Stanów Zjednoczonych, aby rozpoczęli taką misję poprzez wybudowanie bazy na Księżycu. Mężczyzna przyznał, że będzie to niezwykle złożona misja, jednak może się ona okazać możliwa choćby dzięki nowym wynalazkom. Między innymi technologiom opracowanym przez Elona Muska. Astronauta wskazał również na pomysły takie jak choćby detonacje nuklearne, które mogą pomóc odpowiednio ukształtować planetę. Trudno nie odnieść jednak wrażenia, że plany rysowane przez Aldrina wydają się nieco zbyt ambitne, a eksploracja Marsa za pomocą załogowej misji kosmicznej to zupełnie inna bajka niż jego kolonizacja.